Witam serdecznie na kanale. Ja jestem Arrakis, a to jest 50. odcinek z gry Kingdoms of Amalur: Re-Reckoning. Zapraszam do oglądania. Pędzimy do tablicy ogłoszeniowej i zgarniamy pierwszy kontrakt. Elegancko, elegancko. Aktywujemy questa i tepamy się do kopalni. Ładujemy się do środka i rozpoczynamy eksterminację osobników znajdujących się w kopalni. Pięknie. Pierwsza grupa przeciwników poskładana. Możemy sobie aktywować od razu naszego gałgana przybocznego. Niech z nami bryka i lecimy. Tutaj nic nie ma. Tak więc lecimy tym korytarzem. Pięknie jest. Jaskinia ogarnięta. Lecimy po naszą zapłatę.
You there. You look like you could use some coin. That didn't sound quite right. Let me try again. Are you interested in some work? If so, the mayor of Whitestone is hiring. The work is bloody, but what work isn't nowadays? Go check the bone wall. There's something there for everyone. Not bad. The Darkvari aren't icy killers like the Zungar, but they can handle their own, as can you. Here's your pay.
So long.
Elegancko, kasa wjechała, punkty wjechały. Zabieramy się za kolejny kontrakt.
Look what the dust brought.
No i gdzie teraz dymamy? Tutaj. Ewidentnie nie mamy punktu szybkiej podróży, tak więc lecimy na naszych własnych, prywatnych, osobistych bucikach. A nie, wróćmy się, wróćmy się. Polecimy tędy. No i tak, mamy platformę, schodzimy na dół. Tu możemy zeskoczyć elegancko. Pięknie. Elegancko, wykoszeni. Zgarniamy fanty, zgarniamy chwasty. No i lecimy. Pięknie. Zgarnijmy od razu chwasta, którego nie możemy zgarnąć, gdyż jest przeciwnik. Teraz możemy sobie chwaścika zgarnąć. Lecimy dalej. Mamy kuferek. Zgarniamy zawartość. Pędzimy dalej. Cudownie.
Oprócz chwasta nic ciekawego nie znaleźliśmy, tak więc jedziemy dalej, ale za to tutaj jest kuferek. Opróżniamy go. Kolejny chwast zgarnięty. Ogarniemy teraz tą miejscówkę. Coś tu powinno teoretycznie być. Aczkolwiek słabo ze skarbami, nie da się ukryć. O proszę, jest kuferek. Elegancko. No i pędzimy teraz tym korytarzem. Sprawdźmy tą odnogę. No oprócz chwasta nie za dużo. Aczkolwiek zbliżają się przeciwnicy.
You're asking for it.
Pasuje. No i poskładani. Pięknie. Ogarnijmy jeszcze tą miejscóweczkę. Mamy kolejny kuferek. Elegancko. Nie pozostaje nam już nic innego, jak wrócić po zapłatę. Lecimy. Lecimy po walutę. Lecimy po punkty. Pasuje.
Over here. Welcome back. It's sad. I think Cynric once had a heart for me until I lopped off two of his fingers. You did the right thing. Here's your pay. So long.
No i zabieramy się za kolejny kontrakt.
Stay out of
Elegancko. Gdzie to jest? Teraz w tym miejscu.
trouble.
Również nie możemy się tepnąć, dlatego lecimy z buta. Zagęszczamy ruchy.
Mind yourself.
Przy okazji tak, w tym miejscu jest magazynek. Zgarniamy fanciochy. No i lecimy.
Elegancko, za ścianą mamy Lorestone'a. Tyknijmy go.
Desert Runner stopped. She had never heard Rattlesnake speak before. His voice was a slow, nasty hiss, and that greatly disturbed Desert Runner. Please, Desert Runner, my voice is harsh, and yours is so pretty. You are so fast and so much braver than me. Can you bring me a voice like yours? Desert Runner thought for a moment and then said, I will lend you some of my voice and put it in your tail. That is why the rattlesnake clicks.
Kamień zakończył swoją historię. Pędzimy dalej. Pędzimy zaopiekować się kolejną rodziną, aczkolwiek w pierwszej kolejności fanty, których trochę mamy w tym miejscu. No i ładujemy się do kolejnej kopalni. Jedziemy. Okej, będzie sporo eksploracji, jakby na to nie patrzeć. Polecimy w tą stronę w pierwszej kolejności, a później oczywiście będziemy improwizować. Jakby inaczej. Cóż my tutaj mamy? Nic ciekawego. Aha, nie zejdziemy, musimy zeskoczyć. Pięknie. Mamy gałganów wykoszonych. Zgarniamy fanty. Ładujemy się do góry. Mamy kolejny kuferek. Zgarniamy fanciochy. Lecimy tym korytarzem. Jest to korytarz prowadzący do wyjścia, dlatego nie będziemy wychodzić, tylko się cofamy. Schodzimy na dół. Oczywiście nie tędy. Lecimy tędy. Tutaj mamy wrota. Otworzymy je.
Mamy kuferek, zgarniamy fanty. I teraz tak, możemy iść tędy. I możemy iść tylko i wyłącznie tędy. Tak więc idziemy. Mamy szczury, pięknie. Elegancko, pędzimy dalej. Dzień dobry. No i szybko poszło. Zgarniamy fanciochy. No i pędzimy zdać questa. Pięknie. Lecimy do naszej kumpeli z walutą. Niech troszeczkę uszczupli swój mieszek.
Over here. Hello there. Normally I'd be seeking help with some of our mercenary contracts, but it looks like you've collected all of them already. I'll leave you to your work then. Impressive. You know how to get the job done. We could use more like you. Of course, with the Zungars gone, our fight may soon be over. Here's your pay. So long.
Elegancko, kolejny quest zakończony, to pasuje. Pędzimy po kolejnego.
Another alpha.
Tu za rogiem mamy Gałgana, z którym pogadamy. Jedziemy.
Well, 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 never seen your face before. Can't say I like it. Listen up, Dogface. There are two rules in Bone Town. Number one, Mayor Eswin's law is absolute. Number two, if you don't like rule number one, then you'd better get your ass out of town. Now go meet the mayor yourself. He likes to know what the kobolds kicking from the wastes, especially with the families running wild. <laughs> Listen to that. You're fitting in pretty well already. I'll see you around Whitestone, Dogface.
Elegancko, elegancko lecimy do burmistrza. Lecimy do burmistrza, który urzęduje gdzieś tam. W sumie to tu.
Yeah?
Ładujemy mu się na chatę. Co zrobić? A proszę. Mamy ukryte wrota. Otworzymy je od razu, dlaczego by nie? Mamy kuferek, mamy trochę jakiegoś złota. Może być. Gadamy z Gałganem.
Stand right there. Let me take a look at you. Filthy, weary, lonely, but special, that's for certain. We don't see folks like you in Whitestone very often. I'm Mayor Eswin Elfhelm, and I'm the closest thing to a friend you've got around here. Some call it war. I call it survival. The Motus mining interest left an empty throne when it abandoned Apotyre, and now everyone wants that power. The people here, the decent, honest, hard-working people of Apotyre, have been through enough. Starvation, humiliation. They needed a leader, one who cares. My goals are simple. To stop the warring in Whitestone, and to rescue it from the brink of extinction. And you can help me. What do you say? Partners? There's a man named Adith Scoria, patriarch of the most prominent mining family in Apotyre. Months ago, I bought his family mine. It wasn't cheap. Now Adith refuses to surrender the property. In fact, he's gone into hiding and won't meet with me. I need you to acquire what is legally mine, the deed to his claim. Motus Mining stored all the records in its old headquarters east of the village, but the building has long since been overrun. Get that deed, and we're in business. Probably in that relic of a building that was once Motus headquarters, now a haven for thugs and criminals, near the cemetery to the east.
Elegancko, elegancko. Pędzimy zajumać akt własności. No i oczywiście nie te wrota. Te wrota miały być.
Stay out of trouble.
Lecimy. Elegancko kobolciaki wykoszone. Fanty zebrane. Lecimy dalej. Ładujemy się do środka. Wbijamy na piętro.
No i już mamy akt własności. Elegancko.
Stranger.
Well done. I was worried the Zungar boys might give you a bit of trouble. I was right about you. I have an eye for promise, you know. Prospecting, as the locals would call it. I've noticed your weapons. I assume you know how to use them? It's a pity, but the only way to clean up Whitestone will be to get them dirty. We've received news that Adath Scoria might be hiding out with the Cynric family in their old Terrenium quarry. Get down there and take a look. See what you can see. The quarry is very near, and the canyon to the south. It's the most important facility in Apotyre. Not a piece of ore can be refined without it. It's a pity the Cynric family won't let anyone inside.
Elegancko. Lecimy dalej. Pięknie, przeciwnicy wykoszeni. Ładujemy się do kopalni. No i lecimy. Wilczki wykoszone. Pędzimy dalej. Tutaj mamy odrobinę szczurów. Ogarnięte. Lecimy w dalszą drogę. No i kogóż my tutaj mamy?
Who are you? What are you doing all the way down here? You'd think the Cynrics would be enough to keep anyone away.
An agent of that snake Eswin, no doubt. You're not the first one he sent to scare me from my mine. I'll tell you what I've told the rest. That claim is Scoria property. You can kill me, but it won't matter. Politicians come and go, they follow the money. But a man protecting his land will never leave it. You tell him that. If you wish to do the right thing, and there is a right thing, meet me later. I'll be staying with allies in Whitestone. It's the last place Eswin would look. Together you and I can save Apotyre. I'm in hiding from Eswin's hired swords, men and women like you. But I can see that you're a reasonable person. Do the right thing. Come see me again.
Elegancko. Elegancko, to mamy ogarnięte i nie pozostaje nam już nic innego jak powrócić do naszego burmistrza. Ładujemy się na chatę i gadamy z Gałganem.
Well, you wouldn't return unless you had something to tell me, am I right? So rude. I should have expected that. I don't think you understand. The days of the family mines are over. A new order has come to Apotyre. The Darkvari, Cynrics, and the Zungars. I will deal with them in time. But the Scorias, they are different. They have the people's respect, and that is powerful. Listen to me carefully. If you walk away from this, from me, you will no longer be welcome in Whitestone. So tell me, friend, are we still partners?
No, raczej nie.
This is a decision you will regret. You have my word on that.
Elegancko wychodzimy na zewnątrz i pędzimy do karczmy.
Be on your guard.
Tak, dokładnie.
Hello.
Ładujemy się na piętro. Jest Gałgan, gadamy.
You came back? I'd hoped to the heavens, but... Well, it's hard to trust hope when you've lost everything. I have a proposition for you, if you're willing to take a risk to do what's best for the people of Apotyre. Our family mine is all we have left, and Eswin wishes to take that from us as well. He knows, as I do, that Scoria Mine still bleeds the valuable ore, and he wants it.
Go to the mine and recover a sample of Tyranium and bring it back to me. Sounds like a simple task, doesn't it? You just wait. Take this ring. It is a Scoria family heirloom. It will help earn my cousin's trust. They guard the mine from bandits and mercenaries. It is across the trench near the empty old Motus headquarters. You'll find my cousins inside. They stay in the mine to defend it against Eswin's thugs.
Elegancko, elegancko. Wychodzimy na zewnątrz. I w tym miejscu zakończymy nasz dzisiejszy odcinek, a w kolejnym ogarniemy questa Opening a Vein. Moi drodzy, wielkie dzięki za to, że dotrwaliście do końca. Wielkie dzięki za to, że gramy tutaj wspólnie razem. Mam nadzieję, że seria Wam się podoba. Tymczasem trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!